Niebocentryzm to fascynująca, choć kontrowersyjna teoria, która stawia na głowie nasze wyobrażenia o kosmosie. Według niej Ziemia nie jest płaską dyskiem ani kulą krążącą w przestrzeni, lecz pustą sferą znajdującą się wewnątrz wszechświata. Na jej wewnętrznej powierzchni żyje cała ludzkość, a gwiazdy, planety i słońce znajdują się wewnątrz tej sfery, a nie na zewnątrz, jak głosi heliocentryzm. Główne założenia. 1. Pusta kula Ziemi. Zwolennicy niebocentryzmu wierzą, że Ziemia jest zamkniętą sferą, a my żyjemy na jej wewnętrznej stronie. To zupełnie odwrotnie niż w dominującym modelu heliocentrycznym, gdzie Ziemia to planeta krążąca wokół Słońca. 2. Odwrócony wszechświat. W tej teorii Słońce, gwiazdy i inne ciała niebieskie nie znajdują się w odległych galaktykach, lecz wewnątrz ziemskiej sfery. Ich ruchy tłumaczone są jako zjawiska zachodzące w obrębie tej struktury. 3. Brak kosmosu. Tradycyjny obraz kosmosu z gwiazdami i galaktykami nie istnieje w niebocentryzmie. Wszystko, co widzimy na niebie, jest częścią wnętrza ziemskiej sfery. Pseudonauka, a nie nauka. Należy jednak podkreślić, że niebocentryzm jest klasyfikowany jako pseudonauka. Brakuje mu bowiem naukowych dowodów na poparcie swoich twierdzeń. Wręcz przeciwnie, stoi w sprzeczności z wieloma fundamentalnymi zasadami fizyki, astronomii i geologii. Większość naukowców odrzuca tę teorię jako nienaukową, gdyż nie spełnia ona kryteriów metody naukowej, takich jak weryfikowalność, falsyfikowalność i zgodność z istniejącymi dowodami. Pałac Boga w centrum. Jednym z bardziej fascynujących aspektów niebocentryzmu jest koncepcja Pałacu Boga. Znajdować się on ma w samym środku pustej sfery, będąc centralnym punktem wszechświata i siedzibą boskiej istoty. To mistyczna i religijna interpretacja teorii, która łączy naukę z wiarą. Kluczowe idee Pałacu Boga. 1. Centralne położenie. Pałac Boga usytuowany jest w samym centrum ziemskiej sfery, symbolizując jego centralne miejsce we wszechświecie. 2. Świętość i mistycyzm. Pałac Boga postrzegany jest jako miejsce święte, o głębokim znaczeniu religijnym. Stanowi on cel ostateczny duchowej podróży i centrum kosmicznego porządku. 3. Boska architektura. Według tej teorii cały wszechświat został zaprojektowany i uporządkowany przez Boga, a obecność pałacu w centrum sfery jest kluczowym elementem tej boskiej architektury. 4. Religijne odwołania. Zwolennicy opierają swoje wierzenia na fragmentach tekstów religijnych, interpretacjach i mistycznych wizjach, które traktują jako dowody na istnienie Pałacu Boga.
Zewnętrzna strona sfery. Zewnętrzna strona sfery, czyli to, co my znamy jako powierzchnię Ziemi, jest w niebocentryzmie mniej istotnym elementem kosmosu. Pozostaje ona nieokreślona i często owiana tajemnicą. Skupienie teorii leży na tym, co znajduje się wewnątrz sfery. Możliwości zewnętrznej strony. 1. Pusta przestrzeń. W wielu wersjach teorii zewnętrzna część sfery może być postrzegana jako nieznana lub nieistotna. Niektórzy sugerują, że to po prostu pusta przestrzeń bez większego znaczenia dla życia na Ziemi. 2. Eter lub alternatywna rzeczywistość. Inne interpretacje dopuszczają istnienie eterycznej substancji lub alternatywnej rzeczywistości po zewnętrznej stronie sfery. Szczegóły pozostają jednak niejasne i spekulatywne. 3. Duchowe wymiary. Niektórzy zwolennicy teorii wysuwają teorię o istnieniu duchowych lub mistycznych wymiarów po zewnętrznej stronie sfery. Wymiary te miałyby wykraczać poza ludzkie pojmowanie i stanowić domenę boską lub transcendentną. Poglądy te często opierają się na religijnych spekulacjach i wizjach, traktując je jako dowody na istnienie tych wymiarów. Korzenie i rozwój teorii niebocentryzmu. Choć współcześnie uznawana za pseudonaukę, teoria niebocentryzmu wywodzi się z różnych koncepcji kosmologicznych z czasów starożytnych i średniowiecza. Jej obecna forma jest jednak stosunkowo niedawna i wiąże się z działalnością kilku kluczowych postaci. Wczesne koncepcje pustej ziemi. Starożytność i średniowiecze. Idea pustej ziemi pojawiała się sporadycznie u niektórych starożytnych filozofów i mistyków. Legendy i mity z różnych kultur często opowiadają o wewnętrznych światach lub ukrytych krainach pod powierzchnią Ziemi. XVII i XVIII wiek. Pod koniec XVII i na początku XVIII wieku pojawiły się bardziej formalne spekulacje na temat pustej Ziemi. Edmond Halley, znany astronom, wysunął hipotezę, że Ziemia może mieć wewnętrzne sfery, które mogą być zamieszkane. Modernizacja koncepcji pustej Ziemi. XIX wiek. W XIX wieku pojawiły się różne pseudonaukowe teorie na temat pustej Ziemi, często związane z literaturą przygodową. Jednym z bardziej znanych autorów był John Cleves Sym, który propagował ideę, że Ziemia jest pusta i można do niej dostać się przez otwory na biegunach. Powstanie niebocentryzmu. XX i XXI wiek. Współczesna teoria niebocentryzmu rozwinęła się w dużej mierze dzięki działalności Jana Pająka, polskiego inżyniera i teoretyka, który propaguje teorię na temat pustej Ziemi i innych zjawisk paranormalnych. Pająk jest autorem wielu publikacji i stron internetowych, na których opisuje swoją wersję teorii niebocentryzmu.
Twierdzi, że cała ludzkość żyje na wewnętrznej powierzchni pustej Ziemi, a w jej centrum znajduje się boski pałac Boga. Elementy religijne i mistyczne. Teoria ta często łączy się z mistycyzmem i religijnymi przekonaniami. Pająk i inni zwolennicy niebocentryzmu często przytaczają fragmenty religijnych tekstów i mistycznych wizji jako dowody na poparcie swojej teorii. Psychologiczne i społeczne aspekty. Psychologiczne motywacje. Poszukiwanie alternatywnej rzeczywistości. Niektórzy ludzie są zainteresowani teoriami oferującymi alternatywne wyjaśnienia rzeczywistości, ponieważ mogą one wydawać się bardziej ekscytujące lub tajemnicze niż ustalone naukowe wyjaśnienia. Skłonność do teorii spiskowych. Osoby podatne na myślenie spiskowe często kwestionują oficjalne wersje wydarzeń i naukowe konsensusy, szukając ukrytych prawd, które rzekomo są przed nimi ukrywane przez autorytety. Społeczne czynniki. Ruchy antynaukowe. W ostatnich latach wzrost ruchów antynaukowych i pseudonaukowych wskazuje na rosnące napięcia między nauką a niektórymi segmentami społeczeństwa. Teorie takie jak niebocentryzm mogą być postrzegane jako forma protestu przeciwko autorytetom naukowym. Kultura internetu, internet i media społecznościowe odegrały kluczową rolę w rozpowszechnianiu teorii niebocentryzmu. Łatwy dostęp do informacji i dezinformacji pozwala zwolennikom teorii na tworzenie wspólnot i dzielenie się swoimi poglądami bez tradycyjnych barier naukowych recenzji. Krytyka naukowa. Brak dowodów empirycznych. Teoria niebocentryzmu nie jest poparta żadnymi dowodami empirycznymi. Eksperymenty i obserwacje astronomiczne, geofizyczne oraz satelitarne jednoznacznie wskazują, że Ziemia jest solidną kulą, a nie pustą sferą. Sprzeczność z zasadami fizyki. Teoria ta ignoruje fundamentalne prawa fizyki, takie jak grawitacja, które nie działają w sposób zgodny z modelem pustej Ziemi. Na przykład, siła grawitacji wewnątrz sfery zachowywałaby się inaczej niż to, co obserwujemy w rzeczywistości. Niebocentryzm to fascynująca, choć kontrowersyjna teoria, która zmusza do refleksji nad naszym miejscem we wszechświecie. Choć nie jest ona uznawana przez naukę, jej wpływ na kulturę i myśl alternatywną jest niezaprzeczalny. Warto zapoznać się z nią z dystansem i krytycznym myśleniem, pamiętając o rozgraniczeniu nauki od pseudonauki i wiary.